Witam Was. Przychodzę do Was z krótkim filmem pogadankowym. Wyszłam sobie na spacer, żeby z Wami porozmawiać. Jest pogoda bardzo przyjemna. Jeszcze nie jest specjalnie ciepło, jest jeszcze trochę chłodnawo. Myślę, że teraz już może jest, nie wiem, 15 stopni. Rano było dużo zimniej. Rano to nawet <laughs> byłam w kurtce zimowej. W każdym razie przychodzę do Was z filmem odnośnie sytuacji, która mi się wydarzyła w niedzielę. Mianowicie w niedzielę wyszłam na spacer z psami, jak to często robię. I była bardzo ładna pogoda, słoneczko, było ciepło i ogólnie to tak jak teraz, pozytywne nastawienie do życia. Ja bardzo lubię chodzić na spacery, więc od razu było mi miło, piękne, świeże powietrze, ładnie zielono. Taką tutaj mam okolicę zieloną, więc jak ktoś lubi spacerować, to jest gdzie tutaj pospacerować. W każdym razie, co się wydarzyło? Ja szłam sobie z moimi psami, zawsze trzymam je na smyczy. W pewnym momencie zobaczyłam faceta, który szedł z jednym takiej średniej wielkości psem. Zawsze jak jestem w takiej sytuacji, bo ten facet nie trzymał tego psa na smyczy, tylko luzem. Jak jestem w takiej sytuacji, to zawsze się troszkę obawiam, więc czekam chwilę i patrzę na reakcję tego człowieka, który ma tego psa. Czy reaguje nerwowo i próbuje psa wezwać do siebie, czy w ogóle mnie widzi, czy mnie nie widzi, czy mogę temu psu zaufać, czy mogę temu facetowi zaufać. Generalnie bardzo dużo myśli przechodzi przez moją głowę w tym momencie, ponieważ ja mam dwa małe psy i one są bardzo delikatne i same w ogóle nie potrafią się w żadnym wypadku niestety obronić. Dlatego staram się wszystkich jakichkolwiek konfrontacji agresywnych unikać. Jeśli chodzi o... Ja nie wychowałam psów tak, żeby unikały innych psów. To na pewno nie. Lara, czyli ten większy pies, jest bardzo towarzyski. Uwielbia ludzi, uwielbia psy. Jak tylko jest jakiś człowiek, idzie za mną, to ona czeka. Choćby nie wiem jak chciała, to ona się kładzie i zapiera. I nie chce iść, bo przecież ona wie lepiej, że ona się musi z tym człowiekiem przywitać. Tak samo jest z innymi psami.
Ja do tej pory, ja uważam ogólnie, że psy wiedzą, czują jakoś zagrożenie. Czyli też w pewnym stopniu trzeba im zaufać, że jeżeli podchodzą do psa, to znaczy, że one już wyczuły, że tam nie ma zagrożenia. Szczególnie jak widzę, że Lara nie podchodzi do jakiegoś psa, to wtedy domyślam się, że po prostu ona z jakiegoś powodu do tego psa nie podchodzi, że ona wie, że coś jest nie tak. W każdym razie wróćmy do tej sytuacji, bo oczywiście dygresję sobie strzeliłam w międzyczasie. W każdym razie szłam sobie i ten mężczyzna szedł, pies luzem i pies się nawet tak spoglądał na swojego właściciela, jakby prosił o pozwolenie, czy może tam iść, czy nie, właściciel nie reaguje. Ja szczerze powiedziawszy nie wiedziałam, czy ten facet patrzy na mnie, czy ten facet nie patrzy na mnie, czy on nie widzi, czy nie, czy on się po prostu zajął czymś, czy myśli o czymś zupełnie innym. W każdym razie stwierdziłam, dobra, Lara stała, oczywiście się zapierała, że się chce przywitać, jak to ona. A ja sobie na chwilę siądę. <laughs> Lara stała. No a ten pies do niej podszedł i normalnie sekunda później Lara została zaatakowana. Ja tam stałam, ciągnęłam Larę, bo Lara była na smyczy, ciągnęłam, próbowałam ją ciągnąć, no ale jak się ciągnie, ten pies tak jakby sobie Larę pod siebie wciągnął i ją próbował ugryźć czy drapać. Nie wiem dokładnie, ja szczerze powiedziawszy byłam w lekkim szoku, jak zobaczyłam, co się dzieje i próbowałam ciągnąć Larę, próbowałam kopać tego psa, żeby sobie poszedł. Jakoś mi się, szczerze powiedziawszy, nawet nie wiem, czy mi się udało, czy mi się nie udało, bo wiem, że ten facet też przyszedł, ciągnął tego psa, ale ja nie pamiętam dokładnie, co się w tej sytuacji działo, co się od tego momentu zaatakowania działo, bo byłam po prostu w zbyt wielkim jakimś tam szoku. Próbowałam działać, nic jakoś wyszło coś z tego ostatecznie, nie wiem, czy z mojej strony, czy z tego faceta, kto to rozwiązał, razem pewnie. No, w każdym razie ten facet stanął tam i ja mówię, ja się tak patrzę w szoku.
I on do mnie, no, o, co to się stało? Ja mojego psa z tej strony nie znam, ja nie wiem, co tu się stało, no ale dobrze, nic się nie stało, to ja idę. Ja się tak patrzę na niego, co? <laughs> Jak to idziesz, a gdzie ty idziesz? No i ja mówię, że wcale nie wiadomo, czy się nic nie stało, że ja muszę najpierw zobaczyć na mojego psa, czy się nic nie stało. No i od razu zobaczyłam, że Lara ma pogryzioną łapkę. Znaczy niekoniecznie nie pogryzioną, tylko bardziej tak zatartą, startą skórę ma na boku nogi jakby. No i ten facet się tak na mnie patrzy, a to dobrze, że tylko tyle. No i już chciał iść. Ja mówię, co ty? Twój pies rzucił się właśnie na mojego psa bez powodu. A ty gdzie idziesz? I mu mówię, daj mi swój numer telefonu. Ja jeżeli pójdę, jak pójdę będę musiała iść z nim do weterynarza, to ty zapłacisz rachunek. No i dobrze, że mi dał numer telefonu, bo to jest osoba z mojej miejscowości, więc myśmy się już widzieli nie pierwszy raz. Dał mi swój numer telefonu i powiedział, dobrze, jak pójdziesz do weterynarza, to wyślij mi polecenie zapłaty za to. No i już chciał iść i tak po prostu ja mu w pewnym momencie powiedziałam, słuchaj, ja tutaj jestem w szoku, twój pies pogryzł mojego psa, zaatakował mojego psa bez powodu, a ty zachowujesz się tak arogancko. I tutaj zamiast normalnie jakoś, nie wiem, zachować się, przeprosić, powiedzieć, nie wiem, w przyszłym, następnym nie będę już chodził z psem na luzie czy cokolwiek. Nie, to ty po prostu z ręką w kieszeni stoisz tutaj i się zachowujesz, jakby ci się kompletnie nic nie stało. Powiem, że pod tym względem byłam strasznie na niego wkurzona. Strasznie. I no, w pewnym momencie już okej, wygadaliśmy się, już nie było nic więcej do powiedzenia. On powiedział, że jak będzie mnie widział, to będzie chodził z psem, będzie brał psa zawsze na smycz. Powiedział oczywiście, że to pierwszy raz mu się zdarzyło, w co nie wierzę, bo po prostu nie wiem, czemu niby Lara miałaby wzbudzać taką agresję w tym psie, a inne nie, bo dużo u mnie chodzi psów po miejscowości. Nie wyobrażam sobie, żeby była taka jakaś sytuacja po raz pierwszy. No i tak, takie to było bardzo nieprzyjemne dla mnie, bo ja jestem bardzo opiekuńcza, jeśli chodzi o moje psy. Moje psy to są jak moje dzieci. Zresztą każdy właściciel psa chyba wie co to jest, że próbujesz twojego psa w jakiś sposób ochronić przed wszystkim dookoła, co się da. Szczególnie jeśli to jest mały pies, no bo duże psy, one siebie potrafią obronić, a małe psy kompletnie nic nie potrafią. To jest w tym najsmutniejsze, że mały pies, jeżeli ty mu nie pomożesz, to nikt mu nie pomoże, bo on się w żaden sposób nie jest w stanie obronić. Jak przyszłam do domu po tej sytuacji, Byłam w strasznym szoku. Byłam w takim szoku, płakałam. Później w nocy nie mogłam spać, bo jakoś co mnie w tej sytuacji dotknęło, to jest to, że to jakby zabrało mi poczucie bezpieczeństwa. Że ja już nie mogę bezpiecznie pójść sobie na spacer, że ja nikomu nie mogę tutaj zaufać, że ja nawet jeżeli ja zrobię wszystko, żeby moje psy były bezpieczne, to one i tak, to i tak nie mam wpływu na to, co robią inni. Zresztą wiedziałam o tym, no ale dopiero w takim momencie robi się to takie bardzo oczywiste. I było mi bardzo, bardzo przykro z tego powodu, naprawdę, że jakoś odebrało mi to poczucie bezpieczeństwa. Ja tutaj mam 50 metrów od swojego domu, mam zieleń na kilka kilometrów. Ale już teraz, od kilku dni jak chodzę na spacer, to chodzę tylko po mojej miejscowości, bo się boję iść w tą zieleń, boję się, że znowu będzie jakiś właściciel z psem, co pies akurat w jakiś sposób Lary nie polubi, czy inny nie polubi i będzie znowu kolejna sytuacja i niech się raz zdarzy, że nam się nie uda podbiec na czas. No to nie chcę o tym myśleć w ogóle. Strasznie, strasznie mi przykro, że tak się stało naprawdę. No wiadomo, że taki jest świat i że psy to są zwierzęta i ja to wszystko wiem, ale nie sprawia to jakoś, nie wiem, każdy człowiek chyba mając małego psa, czy jakiegokolwiek innego psa, który może nie do końca potrafi siebie obronić, udaje, że tego nie wie, albo udaje, że po prostu ta agresja w psach nie istnieje, udaje, że psy są tylko dobre, nie wiem, strasznie przykro mi od tego momentu. Poza tym przykro mi, że ten facet był taki nieprzyjemny. Co prawda z jednej strony dał mi ten swój numer telefonu, a z drugiej strony naprawdę stał tam z ręką w kieszeni. Jakby nic, wiadomo, jemu się nic nie stało, bo on sobie mógł pójść dalej i jego pies, z jego psem nie było nic kompletnie, bo co mój mały pies <laughs> może zrobić? Nic. I jeszcze powiedział mi w pewnym momencie, no ja nie wiem, co się tam stało. Ja mu mówię, tak, twój pies na pewno napadł, mój pies napadł twojego, nie? To jest w ogóle niewykonalne, żeby mój pies napadł jego. No, jak się rozwinęła cała sytuacja w niedzielę, ja w niedzielę nie mogłam spać właśnie z tego jakiegoś takiego, nie wiem, poczucia straty bezpieczeństwa, poczucia no, czegoś takiego, że nie mogę zadbać o mojego psa, że nie mogę go ochronić, chociaż bardzo chcę.
Poza tym w poniedziałek nie byłam u weterynarza, bo ta rana nie była taka duża. Wyczyściłam tą ranę. No i stwierdziłam, że rana jest na tyle mała, że ona się może sama zagoić. Po czym stwierdziłam, że zobaczę w poniedziałek, czy będzie coś lepiej. No i w poniedziałek zaczęła wymiotować Lara. Jak zaczęła wymiotować, to ja już stwierdziłam, nieważne co, nieważne czemu wymiotuje, czy to jest w ogóle z tym związane, czy nie, ja idę do weterynarza. Od razu zadzwoniłam, przyjęli mnie normalnie za pół godziny, mam takie szczęście, przyjęli mnie za pół godziny, no i dali coś tam na wymioty. Ja później się zastanowiłam, od czego to mogły być te wymioty, bo raczej wydaje mi się, że to jest związane z tą sytuacją i mogło to być albo związane ze stresem, bo psy jednak to są też istoty i jakoś ona też jakoś to przeżyła. Ale może to też być związane z tym, że ona liże sobie tą ranę i na tej ranie są włosy i mogą jej zostawać włosy na języku. Ja to wiem przypadkiem, dlatego że wiem, że mój kolega miał dwa króliki, z czym jeden królik dziewczynka, <laughs> można powiedzieć. Ona miała jakąś chorobę skórną i ten królik, chłopczyk <laughs> wylizywał jej sierść. Wylizywał jej tą skórę, żeby ją żeby ją jakoś tam ozdrowić w ten sposób swoją śliną. I ja wiem, że ten mój kolega to musiał chodzić z tym chłopczykiem swoim królikiem raz na jakiś czas na przeczyszczanie <laughs> jelit, bo on był taki właśnie opiekuńczy bardzo wobec niej, że w końcu sam zaczął mieć problemy z jelitami, miał jelita zapchane włosami jej. No więc tak mi się skojarzyło, że może tak być właśnie z Larą, że ona zaczęła wymiotować, bo ona niczym konkretnym nie wymiotowała. Mogło być tak, że tam były włosy. Nie przyjrzałam się, czy były włosy, czy nie było. No bo nie pomyślałam o tym wtedy, no ale może to było z tego powodu. W każdym razie po tym, jak zwymiotowała, poszłam do weterynarza. Wizyta u weterynarza kosztowała mnie dosyć kasy, więc wysłałam temu facetowi rachunek. Stwierdziłam, zobaczymy, jak nie zapłaci, no to jest chamski, ale nie będę już za nim nie wiadomo jak łazić. Napisałam mu rachunek, wysłałam mu rachunek, napisałam, to i to się stało. <laughs> Pływa piesek, zaraz pokażę wam.
O, płynie sobie do jakiegoś czegoś. <laughs> No, w każdym razie powiedziałam, że napisałam mu, co się stało, że zaczęła wymiotować, że poszłam do weterynarza i tak dalej, i tak dalej. I on mi napisał wiadomość, że jeszcze raz mnie przeprasza, że bardzo mu przykro, że jego pies się tak zachował i że bierze za to pełną odpowiedzialność i zapłacił za całą wizytę, więc fajnie. Nie musiałam walczyć z nim w żaden sposób, cieszę się z tego powodu. No i w tym momencie Larze coraz bardziej ta rana zasycha. Niedługo będzie już okej, na pewno, bo to nie jest nic jakiegoś takiego strasznego. Na szczęście nie skończyło się jakoś strasznie. Było przykro, dało mi to jakieś tam poczucie braku bezpieczeństwa, smutku, jakiejś takiej, nie wiem, poczucia bezradności. No zaraz. Ale wszystko się na szczęście dobrze skończyło, więc cieszę się z tego, jak jest. Póki co nie będę chodzić do tutaj z psami na spacer. Daję sobie chwilę swojej głowie spokoju. Będę chodziła tutaj w okolicy, a może gdzie indziej jeszcze na spacery. Dajcie znać, czy byliście kiedyś w takiej sytuacji, jak się zachowaliście, jak można, czy jest jakiś sposób, żeby temu zapobiec. Czy można jakoś, nie wiem, zareagować do tego człowieka, żeby on wiedział, że ma wziąć psa na smycz. Czy jest jakieś rozwiązanie takiej sytuacji, bo ja póki co czuję się trochę bezsilna w dalszym ciągu. No, to tyle będzie z tego filmu. To trochę taki prywatny film, trochę się otworzyłam przed wami. No, w każdym razie dajcie znać, jak sobie radzicie z takimi sytuacjami, z takim stresem, czy w ogóle was to dotyka, czy zdarzyło się też coś takiego u was, jak sobie poradziliście. No dobrze, odwracam kamerę, kończę na dzisiaj. <clears throat> Trzymajcie się i pa. Jeszcze szybko na chwilę wracam i chciałam wam powiedzieć, może będzie to dobra rada dla innych właścicielów innych właścicieli małych psów.
Ja wcześniej Wam mówiłam o tym, że moja koleżanka kupiła mi taką jakby kurteczkę dla moich psów, zarówno dla Lary, jak i Iny, i one noszą tą kurteczkę na co dzień na spacery. Jest to taka szara, dosyć duża kurteczka i ona jest takim jakby polarem. Ona jest dosyć, można powiedzieć, gruba, ale wydaje mi się, że dzięki temu, że Lara miała tą kurteczkę ubraną, nie została bardziej pogryziona. Że to pogryzienie tak naprawdę było tylko w nogę, dlatego że ten pies nigdzie indziej się nie mógł wgryźć. Ta kurteczka kryje zarówno brzuch, plecy, jak i szyję na przykład. Bo jakby pies został ugryziony w szyję, to byłoby już, mogło być nieprzyjemnie. A ona została tylko ugryziona w kawałek nogi, więc wydaje mi się, że to też mi pomogło. Moja koleżanka się śmiała, że mi kupiła kamizelkę kuloodporną do psów. <laughs> Ale myślę, że ma rację. Myślę, że mi to naprawdę, że to jakoś zmniejszyło szkody. To już tylko tyle. To hej.